Zobaczymy, jak teraz będzie wyglądać gra Polonii Przemyśl, bo jest zmiana w pierwszej piątce. No, jest Michał Musijowski w pierwszej piątce, jest Artur Mikołajko w pierwszej piątce, a brakuje, co ciekawe, Grzegorza Kukiełki i brakuje Marcina Kolowcy póki co, więc tutaj dziwna zmiana, ale zobaczymy, jaki będzie rezultat. Być może Mariusz Znamierski po prostu trzyma swoich najlepszych zawodników w pierwszej połowie <laughs> na decydującą ćwiartkę meczu.
No, każdy trener ma swoją wizję meczu, prowadzi zgodnie z pewną koncepcją i może to jest kontynuacja takiego właśnie elementu, który ma spowodować, że zawodnicy tej drugiego rzutu mają się tutaj w dalszym ciągu ograć i dopiero w meczu, kiedy się okaże, że im to naprawdę nie idzie, to dokona takich zmian i choćby i Kukiełka, i Kołowca wrócą na parkiet.
A w zespole z AZS-u Szczecin z numerem 5 Tomasz Balcerek, z numerem 10 Jerzy Koszuta, z numerem 13 Łukasz Biela, z numerem 19 Łukasz Pacocha i z numerem 7 Krzysztof Mielczarek, a więc tylko jedna zmiana za Karola Pytysia Łukasz Biela. No i to zmiana logiczna, bo Łukasz Biela, patrzymy na statystyki, 15 minut i plus 18 punktów AZS-u Szczecin w tym czasie.
No, wykorzystał ten swój czas na boisku i spowodował tymi swoimi dwoma trójkami, że zespół Szczecina z minus 10 doszedł gospodarzy. No i w czasie, kiedy był na boisku, było cały czas do przodu.
A tymczasem 4 punkty przewagi AZS-u Szczecin. Koszuta do Balcerka i Łukasz Pacocha. Na razie bez punktów Szczecinianie w tej kwarcie, minuta 5 sekund gry. Koszuta za 3, skutecznie. 42-49. No i Szczecinianie imponują skutecznością rzutów za 3, bo w tej chwili już 6 z 11 trafień z dystansu.
No ale wszyscy o tym wiedzą, że to jest zespół graczy obwodowych, więc to trzeba grę przeciwko takim graczom ustawić. Albo grać konsekwentnie to, co my potrafimy i wykorzystywać nasze walory. No ale mecz jeszcze się toczy, jeszcze dużo do końca, więc to się może zmienić. Na początku mieliśmy sytuację, kiedy dominowała Polonia, teraz jest element i czas, w którym dominuje zespół gości. Zobaczymy, no jeszcze mamy 18 minut do końca.
Tak jest, to wszystkim oczywiście rozstrzygnie pewnie decydująca ćwiartka, a tymczasem Artur Mikołajko wysoko, bo 5 metrów od kosza wychodził do obrony i za to zbiera tu brawo od ławki przemyskich Niedźwiadków.
Po jednym przewinieniu na razie obie ekipy w tej kwarcie i 3-2 dla AZS-u Radex Szczecin w tej trzeciej części spotkania. Łukasz Pacocha, jest Balcerek, dobrze Schiffman w defensywie, dobra pomoc Wyki, ale wykorzystał to, że Wyka poszedł do pomocy, Łukasz Pacocha zagrał do Bieli i ten przed szansą na akcję 2+1.
No Biela tu się bardzo mądrze ustawił, miał przy sobie niższego Mikołajko, którego wziął na plecy, dostał piłkę, no i wykorzystał. Teraz ma okazję zdobyć kolejne punkty i to będzie jego, jeżeli trafi, to już taka trzypunktowa trzecia akcja, bo dwa razy celnie za 3 punkty rzucił, no i zdobył 3 punkty z akcji.
42-52, więc najwyższe w meczu, bo 10-punktowe prowadzenie AZS-u Radex Szczecin po 2 minutach trzeciej kwarty spotkania, a więc no, na razie trudna sytuacja Polonii Przemyśl, ale jak wspomnieliśmy, jeszcze wiele, wiele minut gry przed nami. Jest Dariusz Wyka i skutecznie.
No to jest gra, którą powinna preferować drużyna gospodarzy. Cały czas starać się spowodować, żeby zawodnik czy Wyka, czy ewentualnie jak się znajdzie na boisku Kołowca, wykorzystał swoją przewagę. A tutaj się okazuje, że niepotrzebne dyskusje, niepotrzebne jeszcze gesty i techniczny.
Faul techniczny dla, o ile dobrze zauważyłem, Michała Musiejowskiego, który chyba zbyt agresywnie domagał się jeszcze przewinienia na Wyce, albo no, nie zauważyliśmy dokładnie tej akcji. Póki co Pacocha wykorzystuje prezent Przemyślan, zdobywa 2 punkty i jeszcze piłka z boku dla AZS-u Szczecin, jak to bywa po przewinieniu technicznym. 44-54, no i w tak komfortowej sytuacji Szczecinianie jeszcze w tym meczu nie byli.
No, mecz się całkowicie odwrócił. Było plus 12 punktów dla Przemyśla, w tej chwili jest 10 punktów dla Szczecina. 12 punktów dla Szczecina.
44-56 to było przewinienie techniczne Artura Mikołajki, a nie Michała Musiejowskiego. No i zobaczmy, jaka będzie odpowiedź Przemyślan. Michał Musiejowski. Jest Tomasz Przewrocki, ale ostra, twarda defensywa Szczecinian. No i nie ma przewinienia w tej akcji, choć wydawało się, że Przemyślanie grali na faul. Jest strata Polonii, błąd kroków i jeszcze raz Szczecinianie. No, Grzegorz Kukiełka gotowy do zmiany, to już nie ma na co czekać, bo mecz ucieka. 12 oczek przewagi drużyny gości. Łukasz Pacocha z numerem 7 Krzysztof Mielczarek, z piątką Tomasz Balcerek.
Jest Łukasz Biela, jest Tomasz Balcerek. Jeśli tak będą trafiać Szczecinianie, to ten mecz wygrają bez problemu. 44-59.
No niestety <laughs> dla gospodarzy. Jeżeli tak będą bronili, a szczególnie bronili akcji rzutowych takich za 3 punkty, że wiedzą, że ci zawodnicy są bardzo groźni i naprawdę ten element mają bardzo dobrze opanowany, no to tak się to skończy.
Michał Musiałowski tymczasem zdobywa 2 punkty, 46-59. No jeśli Niedźwiadki wrócą do gry, jeśli to spotkanie wygrają, to będzie kolejny niesamowity mecz na parkietach pierwszej ligi, który mamy okazję oglądać. Zobaczymy. Póki co na pewno Polonia musi wzmocnić defensywę, jeśli chce marzyć tutaj o korzystnym wyniku. Jest Mielczarek, jest Pacocha, ale nie ma akcji 2+1, są dwa rzuty wolne. Kolejny raz znakomicie Łukasz Pacocha.
No tak, tutaj bardzo dobrze zachował się, zobaczył, że źle stoi w obronie Mikołajko, podszedł pod niego. To myślę, że gdyby jeszcze jeden koziołek zrobił, to byłby na czystej pozycji i byłaby to akcja taka czysta, rzutowa, czyli byłaby efektowna akcja 2+1. No, dał się sfaulować, będzie wykonywał za chwileczkę dwa rzuty wolne.
Łukasz Pacocha, warto wspomnieć, najskuteczniejszy zawodnik pierwszej połowy, 16 punktów, świetna skuteczność z gry, bo 60%, 4 asysty, 3 zbiórki, no jak na 17 minut gry, rewelacyjne statystyki.
No ale z tego jest Łukasz znany. Potrafił mecz sam wygrywać. No wiadomo, że jest urodzonym strzelcem, kocha piłkę, to piłka jest mu bardzo posłuszna. Lubi penetrować, lubi rzucać z dystansu. Do tego dodał element taki, że też widzi swoich kolegów i wykorzystuje to. Właściwie to jest jak wino, im starszy, tym lepszy.
5 minut 51 sekund do zakończenia trzeciej kwarty spotkania, 46-59. No i trener Mariusz Zamirski, można powiedzieć, nie czeka już dłużej z wprowadzeniem gry chyba najlepszych w pierwszej połowie w zespole Polonii Kukiełki i Marcina Kolowcy, bo wchodzą na parkiet. Jest także Michał Musiejowski, który tutaj no, daje odetchnąć teraz Haranowi Schiffmanowi. No i zobaczymy, prawie pierwsza piątka z wyjątkiem Harana Schiffmana na parkiecie, dwa rzuty wolne Łukasza Pacochy i pierwszy rzut wolny celny. No, czekaliśmy w sumie na powrót Kolowcy i Kukiełki.
No tak, bo to znaczy, że trener ma jakąś swoją taką filozofię prowadzenia tego meczu. W tej chwili wrócił do zawodników, znaczy postawił na zawodników, z których stwierdził, że w tym meczu im ta gra najlepiej wychodzi. I zobaczymy, jaki będzie efekt tego.
Dariusz Wyka, Grzegorz Kukiełka. Jest także Tomasz Przewrocki, Marcin Kolowca i Michał Musiejowski. To piątka Niedźwiadków. Przewrocki do Kukiełki, jest pozycja do rzutu za 3. Nie ma trafienia i piłka dla zespołu Polonii Przemyśl.
Zobaczmy raz jeszcze na akcję przemyskich Niedźwiadków. Grzegorz Kukiełka, Michał Musijowski. Jest Dariusz Wyka, jest wyższy od Mielczarka, ale nie zdecydował się grać 1 na 1. Kolowca mocno walczy o pozycję pod deskami. Michał Musijowski, penetracja, nie trafia, a szkoda, bo przed szansą na zwiększenie tej 15-punktowej przewagi Szczecinianie.
Tutaj Marcin Kołowca zrobił mu piękną autostradę pod kosz, żeby mógł Michał Musiałowski wjechać. No nie wykorzystał takiej sytuacji, no niestety, no to się może mścić. Niewykorzystane sytuacje mszczą się. No tym razem się nie mszczą, bo Wyka piłkę zebrał.
Trudno było utrzymywać równowagę pod koszem, ale to się udało. Jest Michał Musijowski, jest Grzegorz Kukiełka, ale no boi się trochę rzucać za 3 punkty. Albo próbują po prostu grać rozważniej przemyślanie, bardziej szanować piłkę. Zobaczymy. Jest Marcin Kolowca, ale zupełnie nieudanie. Mielczarek tam, a właściwie w tej chwili Adam Linowski, z którym się zna, bardzo mocno pracuje w defensywie.
No właśnie, tutaj mamy dwóch zawodników, którzy się świetnie znają, bo przez kilka sezonów razem byli w jednym zespole, trenowali, więc myślę, że tutaj dlatego właśnie Linowski został wystawiony na Kołowce, że dokładnie wie, zna jego wady, jego słabe punkty i tutaj widać, że nawet potrafi pod niego wejść i zdobyć piłki takim kelnerem.
46-63, a więc 17 punktów przewagi AZS-u Radex Szczecin w meczu z Polonią Przemyśl. Świetnie Tomek Przewrocki do Wyki i szansa na akcję 2+1. No, takiej gry brakuje Niedźwiadkom w tym meczu.
No tak, tutaj widać było, że Wyka miał czystą pozycję, ale jeszcze zastanawiał się. Widziałem, że w momencie, kiedy Linowski odszedł od Kołowcy, podszedł do Wyki, Wyka przez moment spojrzał na Kołowcę, ale miał otwartą pozycję, rzucił, trafił, jeszcze będzie miał sytuację, że będzie mógł zagrać akcję trzypunktową i tak się też stało.
49-63, 14 punktów straty Polonii Przemyśl do AZS-u Radex Szczecin. Łukasz Pacocha, Maciej Raczyński. Znakomita zmiana w pierwszej połowie meczu Raczyńskiego i teraz w trzeciej kwarcie od początku na parkiecie jest Pacocha z półdystansu, niecelnie, kto zbierze? Dariusz Wyka. No i brawa z ławki Polonii za mocną defensywę, bo rzeczywiście zaczyna to wyglądać lepiej.
No tego brakowało właśnie. Zawodnicy Polonii Przemyśl zdominują pod deską, więc nie mogą pozwolić zawodnikom gości rzucać dystansu tak bezkarnie i jeszcze do tego zbierać. Widać tutaj w tej chwili decyzja trenera bardzo słuszna. Wyjść wysoko, mocno naciskać i spowodować, żeby nawet po minięciu, jak w tej chwili Pacocha minął pierwszego obrońcę, Spowodować, żeby on nie mógł oddać rzutu z czystej pozycji. Był nacisk, było zastawienie i ta piłka już nie wpadła tak, jak miała wpaść. I była dobra zbiórka.
A w odpowiedzi akcja 2+1 Grzegorza Kukiełki 52-63, a więc sytuacja zmienia się jak w kalejdoskopie. Było 17 punktów straty, jest 11. 3 minuty 24 sekundy do zakończenia trzeciej kwarty spotkania, ale tym razem szybki Maciej Raczyński zdobywa 2 punkty i 52-65.
No takie szachy zrobiły się, jeżeli chodzi o trenerów na ławce. Na każdą akcję jest odpowiedź z ławki. Okazało się, że Raczyńskiego nie było przez chwilę na boisku i zaczęło brakować tych punktów. Raczyński jest na boisku, już punkty są.
Tomek Przewrocki za 3 punkty, ale nieskutecznie i zbiera Adam Linowski. Już Łukasz Pacocha. Kolejna akcja AZS-u Radex Szczecin. 2 minuty 50 sekund do zakończenia trzeciej kwarty spotkania. Przypomnę, 13-punktowe prowadzenie zespołu gości. Jest Mielczarek, ale niepotrzebnie przekombinowali teraz zawodnicy gości. Raczyński szukał Linowskiego, nieskutecznie jest Wyka, jest Kolowca, Kolowca faulowany. No i kto wie, czy tu nie mogliby gwizdnąć sędziowie nawet przewinienia niego umyślnego.
Nie, absolutnie. Po prostu było to szukanie piłki. Fakt, że czterech zawodników skoczyło, z tego trzech atakowało piłkę, no i jeden widocznie za mocno i dlatego jest faul.
Ale wyglądało to rzeczywiście dość dramatycznie, bo jak wszyscy nagle znaleźli się tam, gdzie powinni w sumie, ale trochę spóźnieni. Marcin Kolowca, no, pudłuje rzuty wolne, to jego pięta achillesowa. I jeszcze raz na linii rzutów wolnych, jeszcze raz nieskutecznie. Szkoda, szkoda tych rzutów wolnych Marcina Kolowcy, szkoda dla widowiska przede wszystkim. Wciąż 13 oczek przewagi zespołu AZS-u Radex Szczecin. 2 minuty 22 sekundy do zakończenia trzeciej kwarty spotkania. Jest Maciej Raczyński. Z numerem 7 Krzysztof Mielczarek. Mielczarek między dwie wieże. No, słusznie wycofuje teraz piłkę na obwód, bo <laughs> ciężko, ciężko gra się przeciwko Kolowcy i Wyce pod koszem.
Tak, ale Mielczarek jest na tyle doświadczonym zawodnikiem, że sobie poradził i zabrał tą piłkę dwóm wieżom.
No i jeszcze z pół dystansu trafia i zwiększa przewagę AZS-u Radex do 15 punktów. 52-67 i coraz trudniejsza sytuacja przemyskich Niedźwiadków w starciu z drużyną z Pomorza Zachodniego. Kukiełka za 3 punkty, ale nieskutecznie. Kto zbierze? Piłka w rękach Mielczarka, no i on tutaj pokazuje, że zespół AZS-u Radex Szczecin po prostu jest świetnym, wyrównanym zespołem.
No tak, tutaj mamy teraz sytuację taką, że i pod jedną, i pod drugą Rządzi jeden zawodnik, zawodnik z numerem 7 na koszulce niebieskiej.
A zawodnik z numerem 7 w białej koszulce także pokazał przed momentem świetny slalom. 54-67. No, podnosi się tutaj doping przemyskiej publiczności. Najwyższa pora, bo tylko 11 minut i 6 sekund do zakończenia tego meczu. Mielczarek przeciwko Wyce. Wyka, Wyka, znakomity blok. Kto zbierze? Jest Raczyński, ale zaspali Przemyślanie pod deską i stąd jeszcze jedna szansa na ponowienie akcji dla drużyny AZS-u. Jest Łukasz Pacocha, ale jest też twarda defensywa Niedźwiadków. Pacocha, Pacocha, jest przechwyt Wyki, ale fatalne zagranie na kontrę do Kukiełki. I jeszcze przewinienie w ataku. No, najgorsze, co mógł wymyślić, wymyślił teraz Adam Linowski.
Dokładnie, dokładnie. To akurat nie Adam Linowski, chyba Raczyński. Raczyński. Tutaj widział, że zawodnik gospodarzy stanął, czekał na niego i po prostu się nie mógł zatrzymać, musiał w niego wpaść. No i zamiast dwóch punktów dla gości sytuacja się odwraca diametralnie. Mogą punkty zdobyć teraz gospodarze.
Teraz ważna akcja, bo pół minuty do końca spotkania i Niedźwiadki muszą trafić, jeśli chcą tutaj jeszcze marzyć poważnie o korzystnym wyniku. Nie. Tomasz Przewrocki, jest Michał Musijowski, Musijowski z pół dystansu, ale fatalna strata i 16 sekund jeszcze dla AZS-u Radex Szczecin i do końca grać będą oczywiście zawodnicy gości. Łukasz Pacocha. Pacocha przeciwko Michałowi Musijewskiemu. Pacocha za 3 punkty, nie trafia, jest Wyka i jest koniec trzeciej kwarty spotkania. 54-67 po...